Liga weryfikuje bardzo szybko. Ja przede wszystkim chciałem podziękować kibicom, którzy się dzisiaj zgromadzili na hali, że potrzebujemy ich, dziękujemy, że przychodzą. I pamiętam te czasy, kiedy Skra Bełchatów przyjeżdżała, jak grałem jeszcze w Warszawie, gdzie większość kibiców było za Skrą Bełchatów. Na szczęście te czasy się zmieniły i jak drużyna z Bełchatowa przyjeżdża, to i tak kibice są za drużyną z Warszawy. Jesteśmy bardzo im wdzięczni i cieszymy się, że wygraliśmy za trzy punkty, trzy ważne punkty do tabeli po serii, no nie wiem, czy to można nazwać serii, ale po kilku meczach, których nie zagraliśmy na swoim poziomie, ale to jest prawo Ligi Mistrzów, prawo Pucharu Polski i prawo Plus Ligi, że żeby grać na trzech frontach, to trzeba być naprawdę dobrą drużyną. Niestety nam się podwinęła nogi, możemy tylko i wyłącznie, raczej musimy teraz się skupić tylko i wyłącznie na Plus Lidze i na Pucharze Polskim, który już niedługo. Artur jest nam bardzo potrzebny, jeśli chcemy grać o najwyższe cele, czyli o medale, o Mistrzostwo Polski, o to, żeby wygrać Puchar Polski. Artur musi nam pomóc, tak? Artur jest doświadczonym zawodnikiem, grał w lidze rosyjskiej, zdrowie mu na razie nie pozwalało na to, żeby wrócić do pełnej sprawności i pokazać to, co on potrafi, ale na szczęście dzisiaj po <laughs> mocnym strzale w twarz obudził się chłopak, wrócił na właściwy tor i poprowadził nas do zwycięstwa i jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni, że jest z nami i teraz tylko wyłącznie możemy skupić się na tym, żeby poprawiać swoją grę i cieszymy się, tak jak powiedziałem, z trzech punktów przeciwko tak dobrej drużynie jak Skra Bełchatów.